Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Ostatnio na stronie głównej na YouTubie wyświetlił mi się film, jak dziewczyna odtwarzała stylizację z Pinteresta i uznałam, że to jest świetny pomysł na film, więc stwierdziłam, że też coś takiego nagram. Więc tak, właśnie o tym będzie dzisiejszy film. Przygotowałam chyba 8, z tego co pamiętam, stylizacji, z czego 3 są bardzo podobne, więc no można tego nie liczyć. Ale w każdym razie przygotowałam kilka stylizacji, znalazłam kilka zdjęć na Pinterestie, właśnie z takimi fajnymi stylizacjami, które chciałabym odtworzyć. Będą takie typowo letnie, będą też na takie powiedzmy chłodniejsze letnie dni, więc myślę, że możemy zacząć. Ok, więc tutaj widzicie zdjęcie outfitu, zdjęcie z Pinteresta, które znalazłam i tak, no koszula, nie mam żadnej czarno-białej koszuli, więc znalazłam taką. Nie wiem, czy to będzie widać, ale mam czarne spodnie, długie i białe buty, tak jak było na tym zdjęciu. Zaraz nagram jakieś lepsze ujęcie tego, bo nie widać całego outfitu. Myślę, że tak jest lepiej. W każdym razie tak mam taką koszulę właśnie długą, czarne zwykłe spodnie, zwykłe rurki i białe buty, tak jak jest na zdjęciu. Więc no, mi się bardzo podoba ten outfit. Ja w ogóle, tak nie widać mnie, bardzo często tak chodzę, jak jest trochę chłodniej, bo teraz to oczywiście nie chodzę w jeansach, bo bym się ugotowała, jak jest te 30 stopni ciągle, więc bardzo fajny outfit, polecam. <laughs> Ten outfit się ogólnie strasznie różni, jakby ja nie wiem, czy w ogóle można to zaliczyć jako odtworzenie tego outfitu, bo niestety nie mam żadnej takiej bluzki z takimi bufiastymi rękawami i jedyna spódniczka w kwiatki, którą mam, to jest właśnie taka, no, flowy, <laughs> nie wiem jak to nazwać, taka, no. No wiecie, o co mi chodzi, że nie jest przylegająca. Więc tak jak mówię, nie mam żadnej takiej bluzki z takimi rozkloszowanymi rękawami, więc po prostu założyłam zwykłą taką bluzkę z długim rękawem i tą spódniczkę. No mówię, nie wiem, czy to można zaliczyć, ale mi się ten outfit bardzo podoba i w sumie nigdy chyba nie nosiłam tego outfitu, w sensie tej bluzki z tą spódniczką, ale myślę, że to jest pora, żeby zacząć, w sensie jak się zrobi chłodniej, bo na długie bluzki na razie jest za gorąco. Ale jest bardzo ładny i taki bardzo dziewczęcy, ja bardzo lubię takie ubrania, także bardzo fajnie. W ogóle to teraz będą trzy outfity, które mają taką samą bazę, jakby w sensie te same spodenki do wszystkich tych outfitów. I wiecie, ja właśnie za to uwielbiam takie basic rzeczy mieć. Ogólnie moja garderoba w większości rzeczy to są właśnie takie zwykłe rzeczy, które właśnie się łączą ze wszystkim, bo dzięki temu mogę zrobić kilka outfitów, które wyglądają zupełnie inaczej, a mają na przykład właśnie te same spodenki i po prostu mają inny vibe, wiecie, o co chodzi. Więc teraz będą trzy takie outfity. I no, to jest pierwszy, zwykłe jeansowe spodenki i koszulka z grafiką. No ja bez przerwy tak chodzę w lato, <laughs> bo to jest po prostu ładne i wygodne. No i co mogę więcej powiedzieć? Nie wiem, bardzo lubię ten outfit i no, na pewno będę go nosić. <laughs> Kolejny outfit wygląda tak, w sumie ta bluzka tej dziewczyny, ona jest trochę dłuższa i jakby nie odkrywa w ogóle brzucha.
Ale myślę, że możemy to zaliczyć, bo też ta bluzka jest czarna, też ma takie fajne rękawki i print podobny. Więc spodenki są te same, co w poprzednim outficie. I ta bluzka wygląda tak, ona ma tutaj takie kwiatki, a tu z tego co widzę są kropki, ale to nic, jakby wygląda bardzo podobnie. I od razu jak zobaczyłam właśnie ten outfit, to mówię, pomyślałam od razu o tej bluzce, także moim zdaniem bardzo fajnie. I ostatni outfit z tymi spodenkami, czyli wyrazisty top w mocnym kolorze i po prostu te spodenki. No, bardzo mi się podoba, jakby ja w ogóle bardzo lubię ten top. Był w haulu zakupowym, <laughs> zresztą jak większość tych rzeczy, co pokazuję. Tak, te same spodenki. I no cóż, co ja mogę powiedzieć? Ja, tak jak mówię, bardzo lubię ten top i myślę, że bardzo często będę nosić to połączenie, bo to wygląda po prostu super. I właśnie tak jak na tym zdjęciu, to mi się kojarzy właśnie z takim jakimś wyjściem do parku rozrywki albo coś takiego. I oczywiście mam do tego białe buty, tak jak ta dziewczyna na zdjęciu. Moje białe buty to są po prostu Vansy slip-on, zwykłe białe. Ja mam taki zwykły biały top, tylko że on aktualnie jest w praniu, więc po prostu wzięłam taki z takim printem motylkowym, ale zamysł jest spełniony, czyli długie spodnie jeansowe i jakiś taki właśnie biały top. I tutaj ta dziewczyna ma jeszcze bluzę, która jest brązowa. Ja nie mam brązowej bluzy, ale mam czarną. Całość wygląda mniej więcej tak. Bardzo fajny outfit na takie chłodniejsze właśnie letnie dni. Zdejmę to, bo mi się ugotuje. W każdym razie bardzo fajne na właśnie takie chłodniejsze letnie dni. Albo na przykład wieczory, albo coś takiego. No, bardzo mi się podoba ten outfit. Tak, kolejny outfit jest taki bardziej sportowy. Szczerze mówiąc, ja w tym chodzę bez przerwy na co dzień. Teraz w domu i w ogóle. Więc tak, spodenki krótkie, ale długie, takie właśnie dresowe, bardzo fajne, szare. I zwykły top. Jakby nie mam żadnego szarego topu, więc po prostu wzięłam czarny. Ale uważam, że to wygląda świetnie. Ona ma jeszcze tak bluzę przewiązaną, jakby się zrobiło zimno, także uważam, że <laughs> bardzo fajny outfit. No i co? No mówię, ja bez przerwy go noszę i bardzo go lubię. Ostatnia stylizacja wyglądała w ten sposób. Od razu jak zobaczyłam tą bluzkę właśnie u tej dziewczyny, to pomyślałam o tym moim kolorowym topie. Uważam, że to po prostu jest idealne. <laughs> Więc tak, jak to wygląda? No taki zwykły top, właśnie on jest bardzo kolorowy, bardzo go lubię. Wygląda moim zdaniem przepięknie. I długie spodnie z dziurami. Spróbuję zaraz nagrać lepszy, spróbuję zaraz lepiej to pokazać. W każdym razie spodnie właśnie długie i do tego białe buty. Tak wygląda ten outfit. Spodnie mam takie z dziurami na kolanach. No i mówię, białe buty. Jak mówiłam, to była już ostatnia stylizacja. Ogólnie bardzo fajnie mi się nagrywało ten film, tylko że <laughs> na dworze jest 30 stopni, więc strasznie jest mi gorąco teraz. No więc to by było na tyle w tym filmie. Uważam, że wyszedł bardzo fajnie i te outfity były naprawdę ładne, a przynajmniej mi się podobały. I fajnie też, że miałam właśnie takie ubranie, żeby je odtworzyć. Film, którym zainspirowałam się, żeby nagrać właśnie odtwarzanie stylizacji z Pinteresta, będzie na dole. I tak, dziękuję bardzo za oglądanie tego filmu. Jeżeli Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, jeśli jeszcze mnie nie subskrybujecie. Bardzo zachęcam do obserwowania mnie na Twitterze. Link jest w opisie filmu. I tak, do zobaczenia już za tydzień. Pamiętajcie, że filmy na moim kanale pojawiają się w każdą niedzielę o godzinie 18. Także widzimy się za tydzień.